Cześć, dzisiaj usłyszałem cytat, który mnie uderzył tak mocno jak piłka w pierwszej klasie podstawówki, jak stałem na bramce. Słowa mogą cię zranić do takiego stopnia, do jakiego uważasz, że są prawdziwe. Wow! Jak ja to usłyszałem, to od razu wszystko mi kliknęło. Realnie, jeżeli czuję, że ktoś mi napisze pod materiałem, że wyglądam w taki czy inny sposób, to jeżeli serio w to wierzę, to realnie się jestem w stanie tym przejąć i realnie biorę to pod uwagę. Jeżeli ktoś mi powie, że na przykład wyglądam jak muzułmanin, no to realnie nie jestem w stanie się jakoś za bardzo tym przejąć, no bo ja nie wierzę w to, że wyglądam jak muzułmanin. Ja wiem, że to jest dziwny przykład, ale musisz sobie to wyobrazić w każdej sytuacji, którą masz w życiu. Realistycznie, jak ci coś kolega z pracy powie złego na twój temat, to jeżeli dotknęło cię to, to oznacza, że ty w to wierzysz. I to nie jest nic złego. To jest bardzo dobra sprawa, bo ty jesteś w stanie zobaczyć nieświadomie i bardziej uświadomić sobie, gdzie ci czegoś brakuje, gdzie mógłbyś stworzyć jakieś usprawnienia, co jest w stanie ogólnie poprawić cię jako osobę. Bardzo fajna sprawa, wyślij to koledze albo koleżance.